Łowię dzisiaj ryby na metodę, jakby to robię. Tam mam y, końcówkę na tutaj. Gdzie polujemy na karpia.
Bajer masz nawet?
Już o tej godzinie nie odpala się już karpia.
No jak? Cię... Nie przypadek.
Tata, jaka godzina?
Godzina? dwudziesta piętnaście.
To o dwudziestej piętnaście, od równo dwudziestej się odpalają karpie. I my polujemy na karpia dwa kilo. Ostatnio na siedem kilo złowiłem karpia. Abym nie dał, bo by mnie ściągnęło, tata musiał. Dobra. Czekaj, widzicie coś tak? Nie. Jak to zrobić? To może zróbmy tak. Nie. To tak. Nie, dobra, będę was trzymać. Dobra.
O. Już możesz? Nie, walnęło mnie.
No dobra, czekamy, czekamy. Dobra, teraz chociaż przez, nie wiem, minutkę nie będziecie nic widzieć. Chociaż sekundy nie będziecie nic widzieć. To, to teraz tak widzicie? No widzicie, no to takie by było. No to teraz może tak was będę trzymać. Może to coś zrobić. Dobra, już.
No coś tam za, za długo.
Słabo chyba widać, nie? A u mnie to, to, to jest za długo?
Czekaj, zaraz się nie. Patrz, widzisz?
Masz coś?
Tu mnie coś, coś było, ja coś zahaczyłem. Nie, nie było zahaczone coś.
To te też mam zrobić?
Wiesz, jak wędkę mi widziało?
Też, też zwinąć?
Nie, no poczekaj, na razie nie.
Mhm.
Mm.
Kulki nie masz?
Wiesz co, coś było? Nie. Coś zahaczyło.
Dobra, to może ja też zwinę.
Poczekaj, na razie ja.
To, to widzowie, za chwilę nie będziecie nic widzieć, bo będę musiał yy, zwinąć. No armaty jakieś walą cały czas, z armaty. Poczekajcie, idę zobaczyć, czy końcówka w ogóle jest napięta, bo może, że nie. Nie no, ale jest, no ale jeszcze trochę trzeba napiąć. Dobra, teraz jest idealnie. O, a ktoś jedzie jakiś. To co to wujek Jakub jedzie?
No coś jechało takiego dużego, no. Nie wiem. Nie, bo jak ja kupię już delegacji.
Tata, mama dzwoni.
Nie, jak zwykle to długo nie trzeba.
Patrz, ta kaczka wyszła.
Halo.
Patrz, kaczuszka. Patrzcie, widzowie.
No nie wiem jeszcze. Na razie to Patrykowi się podoba, na razie mówi, że siedzimy. No, no ja jeszcze z godzinę, nie?
Dwie.
No, pa, pa.
Dobra. Ktoś tam tata przyjechał.
Co?
Ktoś przyjechał.
No.
Poczekajcie, może dotknę kaczuszki.
No patrz, co to zahaczyło tam, kurde.
Patrz, kaczuszka. A, odpłynęła kaczuszka.